Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Siemanko, witajcie, ja jestem Oski i witam was w odcinku, gdzie będziemy ścigać się oto z tym panem. Przywitaj się.
Dobre.
E, samochodami od e, tirów, od zwykłych casualowe auta, od pick-upów i do supercarów. E, pamiętajcie o e, łapce w górę i subskrypcji. Wbijajcie też na kanał do Nevercanew, to też robi fajne treści. No więc e, teraz macie na ekranie mapę, na której będziemy jeździć. Okej. Okay. Więc dobra, na pierwszy ogień co idzie?
Mm, casualowy?
Dobra, casualowo, który chcesz kolor wybieraj. Dobra.
Różowy.
Dobra, startujemy, czekaj.
Chcę być jak Weronika Sowa.
Czekaj, czekaj. Czekaj, pamiętaj, że nagram trzy, dwa, jeden.
Dawaj, dawaj.
Jest Daniel tu ma bardzo dobry start.
Ale jeszcze nic nie wiadomo.
No.
Bo z moimi bugami to...
Okej. Wyprzedziłem cię trochę, ale to jest kwestia zakrętu w sumie, bo ja jadę... O nie, nie, nie! Byniu!
Oj, Byniu.
Ojej, oj.
Weronika Sowa.
<laughs> Dobra, jeździmy.
Jestem Weronika Sowa. O nie.
Próbuję jakoś skracać zakręty.
Doganiasz mnie. Nie, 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 zbugowałem się.
O nie. Dobra. Nice. Może mi się uda pierwszą gierkę. O nie, wyjechałem na ten. To już jest bardzo dobrze, chociaż widzę, że mnie doganiasz. O nie, ej, czemu ty... O nie, e, utrudnienia na drodze. Hmm. Kurde.
O Jezu. Od kiedy to pachołki na drodze są aż tak mocne?
Oj, oj, oj. O nie, o nie. O fuck. No, niepotrzebnie trochę cię opluwałem. O. O nie. Karma wraca, dobra. E, spróbujmy dogonić teraz Daniela.
No i tutaj...
No dobra.
No i tutaj wiadomo, kto wygrał.
Auto wyrzućmy.
Ja już zaparkuję tak, żeby nikt tego auta nie znalazł.
Dobra. Dobra, kolejna runda, runda druga, więc zaczynamy. Trzy. Ustaw się.
Cześć, cześć. Bo ja mam jakieś zbagowane...
Ty stój w miejscu. Dobra.
Dobra, dawaj.
To trzy, dwa, jeden.
Trzy...
Dobra, teraz... Czemu ty masz tak dobre starty?
Nie wiem.
Masz jakąś taktykę na starty, czy co?
To jest pewnie, to jest pewnie kwestia po prostu tego, że gram na padzie.
Nie wiem, nie wiem. Dobra, tutaj...
Chociaż jeszcze bym nie był taki pewien, Oskar. Bo z moimi bugami to właśnie takie coś się dzieje.
Ale dobra, jest coś porówno.
N- Niechcąco zjechałem z mapy i
Okej, okej, widziałem.
już się wracać to nie było sensu, więc troszkę na skos pojechałem.
Dobra, tutaj spoko. No, może ta runda będzie dla mnie wreszcie, więc... Um. Ale nie, ej, ty mnie doganiasz. Oj nie.
Właśnie nie wiem, jak to się dzieje.
To jest najgorzej.
A ile jedziesz na godzinę?
Siedzisz... Ja pięćdziesiąt cztery.
No to ja chłopie pięćdziesiąt sześć.
pięćdziesiąt pięć. pięćdziesiąt sześć, teraz pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dwa. No, ciężarówki są jak ciekawe strasznie, no.
pięćdziesiąt. Bo pod górkę.
Dobra, ale może mi się uda.
No albo one są wielkie i dlatego takie ciężkie.
O nie, to jest to.
To musimy zniszczyć później.
Nie, nie, po prostu będziemy... Aha. Ej, ty mnie... Gość mnie wyprzedził, jak wjeżdżał w te kamienie, no.
Jadąc po drodze.
No. No, no nie, no. Kolejna gierka. Przegrana, no nie. Jeszcze przynubeczek mam. Jezu, ale nimi buja. Usta...
No próbuję się zatrzymać.
Ale ustaw się na swojej linii.
Dobra, zatrzymałem.
Więc tak, kolejna runda, trzecia runda już w tym odcinku. Yy, nie, czwarta runda, przepraszam was. Więc yy, to jest przedostatnia. Więc teraz pick-upy, dobra, to trzy, dwa, jeden.
Oj, falstart.
Oj, chciał oszukać.
Spokojnie, Byniu, spokojnie, Byniu.
Ale dobra.
Jeszcze będzie może rewanż.
Wszystko się zdarzy. To ja zawsze też startowałem jako ostatni, więc może, może mi się wreszcie uda wygrać tą rundkę. No fajnie by było.
Nie, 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 tylko nie w trawę.
Skracał zakręcę. Dobra.
Ten co bokiem jeździ na zakrętach.
<laughs> Bokiem.
No na to wyglądało.
Dobra. Lecimy tu w prawo.
Dobra, tutaj manewr wyprzedzający przeciwnika jest używany.
Ile jedziesz na godzinę, tak z ciekawości?
pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt.
A to jedziesz szybciej, bo ja, ja mogę tylko pięćdziesiąt max wycisnąć. Nie wiem, czemu tak jest. A jest pięćdziesiąt jeden, dobra. Może kwestia podłoża. Jak jadę. Jezu, siedzisz na mnie, mi na ogonie strasznie, dobra.
Zwolnij!
Naj, najlepsze będą superkary. Najciekawsze chyba.
No, tam będzie paliwo zużywane od razu.
Obok kamieni, obok wszystkiego. sześćdziesiąt trzy na godzinę.
O, sześćdziesiąt dwa. Ej, jedziesz o jeden kilometr, dwa kilometry na godzinę więcej, więc...
O, o dwanaście.
Ej, no, sześć, sześćdziesiąt pięć! Co rekord chyba, dobra. To wygrałem.
O, niestety przegrałem.
Ale tak i tak wygrywasz na razie tę konkurencję, więc teraz jest no, taka finałowa, no jak wygrasz, to
To honor wygrywam.
kolejna konkurencja, yy, czyli już ostatnia. Superkary, to będzie chyba najciekawsza. Yy, pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji, więc yy, dobra. trzy, dwa, jeden. O, ale ruszyłem, dobra. Ale to nie na turbo chyba będę ganiać. A na zakrętach nie można tutaj zbytnio szaleć.
Nie, wypadłem.
Czemu tak siedzisz na ogonie mi? No dobra. Mam pewną taktykę.
dziewięćdziesiąt na godzinę.
osiemdziesiąt pięć, ale na zakrętach próbuję zwalniać, żeby... Ale ty mnie możesz wyprzedzić w sumie. Jezu, prawie wypadłem.
Nie. Nie, nie, nie.
Wypadłeś? O Jezu, ja też wypadłem.
Tak. Ja mam mało paliwa już.
Trzeba było oszczędzać. Spróbuję. Nie no, mi na pewno...
Dobra, spokojnie jak na wojnie.
Starczy mi raczej na pewno.
Zaraz, zaraz będzie stuwa na godzinę. Bo z górki plus nitro
A ciężko się kontroluje na turbo. Okej, mam low paliwo.
dziewięćdziesiąt i koniec paliwa.
Dobra, czyli wygrałem. O Jezus.
Jest remis.
Czyli jest remis.
Czyli dogrywka, ale nie superkarami.
Więc... Więc dogrywka. Yy, zaraz zobaczycie, co to będzie, czym to będzie dogrywka, więc czekajcie. Dobra, kolejna, ostatnia konkuren- konkurencja w formie dogrywki yy, zwykłymi casualowymi yy, autami bez opon po prostu, więc trzy, dwa, jeden, go. Jedź po torze.
Mam mało paliwa już.
Ja też mam mało, ale masakra. Jedno okrążenie, ale chyba przegram. A niestety, dobra. Niestety wygrał Daniel. Dobra. Dzięki wielkie wam za oglądanie. Dzisiejszy odcinek wygrał Daniel. Pamiętajcie o subskrypcji, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Wbijajcie też do NeverCanYou, link w opisie. Więc do zobaczenia i do następnego. Cześć.